W piątek 18 stycznia towarzyszyliśmy burmistrz Dorocie Pawnuk, Janowi Maćkale i Aleksandrowi Reginis w wizytacji na budowie nowej siedziby Strzelińskiego Ośrodka Kultury. Termin zakończenia prac przewidywany jest na marzec tego roku. Jak wyjdzie, to się okaże. Burmistrz zapowiedziała, że będzie osobiście częściej odwiedzać budowę, monitorując postępy prac. Gdy byliśmy na miejscu, właśnie trwały prace przy widowni w nowym obiekcie. W trakcie wizyty kierownik budowy oświadczył, iż ma dla pani burmistrz prezent w postaci znalezionego w starym murze kina Grażyna pudełka po cygarach z 1930 roku. Pudełko było zamurowane w ścianie niczym kamień węgielny.